Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i witam Cię serdecznie na tym kanale, na kanale naszego Centrum Dietetycznego. Dziś zapraszam Cię na niezwykle istotny film, film, którego temat może szumieć już w wielu głowach od jakiegoś czasu, z tego względu, że zbliża się Wigilia, czyli święta bardzo stresujące dla osób będących na różnego rodzaju dietach, a już szczególnie dla osób będących na diecie ketogenicznej. Dziś więc roztrząśniemy nieco sobie ten temat i porozmawiamy o tym, czy należy, powinno się, czy warto, czy jest to konieczne, aby w święta przechodzić na ketozie. Jak te święta na tej ketozie przetrwać? Jeśli więc w Twojej głowie rodzi się taki problem, zastanawiasz się nad tym, jak to wszystko powinno wyglądać, to zostań ze mną i zapraszam Cię serdecznie do oglądania tego filmu. Święta, które przed nami już niedługo, są ewidentnie świętami bardzo nieketogenicznymi. To znaczy większość potraw, które tradycyjnie pojawiają się na stołach, przynajmniej w naszym kraju, te dwanaście wigilijnych potraw, to jednak potrawy, które są nieketogeniczne. Barszcz z uszkami, makiełki, karp panierowany w bułce tartej lub mące pszennej, cała masa innych potraw, które są po prostu bardzo nieketogeniczne. Do tego oczywiście tradycyjne łamanie się opłatkiem, opłatkiem, który, no jakby nie patrzeć, składa się przede wszystkim z pszenicy. Wszystko to bardzo martwi osoby na diecie ketogenicznej, no bo prawda jest taka, że jeśli chcielibyśmy przyjść do naszej rodziny na kolację wigilijną i cały czas pozostać keto, no to byłoby to niezwykle ciężkie, to znaczy musielibyśmy praktycznie nic nie jeść, e, jeśli nie przynosimy własnych potraw, no i wyglądałoby to dziwnie i prawdopodobnie mielibyśmy z tym spory problem. Powiem Wam dzisiaj więc o dwóch scenariuszach i postaram się rozpatrzeć to w ten sposób, który z tych scenariuszy będzie dla których osób lepszy. A więc jeden z tych scenariuszy będzie zakładał to, że przygotujemy tą Wigilię poniekąd samodzielnie, a więc postaramy się zrobić własne keto potrawy, które będą prawie takie same jak te potrawy tradycyjne wigilijne. A druga opcja to opcja, która mówi o tym, że raz do roku, dwa razy do roku po prostu odpuszczamy sobie dietę ketogeniczną i jemy tradycyjnie to, coś pojawi się na stole wigilijnym. Która z tych opcji będzie dobra akurat dla Ciebie? Zostań ze mną i zaraz się z nimi zmierzymy. Temat nie jest prosty i nawet po zakończeniu oglądania tego materiału decyzja i tak będzie należała tylko i wyłącznie do Ciebie. Z tego względu, że jest to temat tak indywidualny, temat tak złożony, że nawet po całym rozwodzeniu się, które nastąpi w tym filmie, ta ostateczna decyzja będzie do podjęcia właśnie przez Ciebie. Bo to bardzo mocno zależy od tego, na jakim etapie swojego życia jesteś, po co stosujesz dietę ketogeniczną, jak wygląda sytuacja Twojego organizmu. Na przykład w zupełnie innej sytuacji jest osoba, która stosuje dietę ketogeniczną ze względu na padaczkę lekooporną i ta dieta ketogeniczna pozwala tej osobie po prostu nie mieć objawów napadów padaczki. Z innej strony mamy osobę, która już od kilku lat stosuje dietę niskowęglowodanową i po prostu stosuje ją do tego, że pozwala jej ona trzymać dobrą formę i dobrze się czuć. Oczywiście pomiędzy tym będzie cała masa innych przypadków i każdy z nich należy rozpatrzeć indywidualnie. Dużo też znaczy tutaj to tak naprawdę, w jakiej rodzinie się wychowaliśmy, jaka jest nasza relacja z jedzeniem i musimy przemyśleć to, jaki wpływ będzie miała dana decyzja odnośnie naszego zachowania w trakcie kolacji wigilijnej i w ogóle w trakcie tych świąt. Możecie być ciekawi, jak to wygląda u mnie, ponieważ ja od trzech lat jestem w stanie ketozy, chociaż oczywiście, co wspominałem już wiele razy na tym kanale, jestem ogromnym zwolennikiem sezonowości, a więc ja bardzo często na około trzydzieści do dwudziestu procent roku wychodzę ze stanu ketozy, a nawet jeśli nie wychodzę, to jem więcej węglowodanów, szczególnie właśnie w sezonie, kiedy jest ich więcej. Idąc tym samym tropem, obecnie w tym roku w trakcie Wigilii mam w planach po prostu spożywać tradycyjne potrawy, natomiast nie w sposób taki jak osoba z zaburzeniami odżywiania, która nagle dorwie się do szafki ze słodyczami, tylko zdroworozsądkowe podejście, spróbowanie kilku potraw wigilijnych i zachowanie umiaru. Natomiast mam w swojej historii e, sytuację, gdzie przechodziłem święta e, Bożego Narodzenia na diecie ketogenicznej, w stanie ketozy i to jak najbardziej można zrobić bardzo, bardzo fajnie i bardzo sprawnie. I tak naprawdę ciężko mi rozgraniczyć, która z tych opcji była dla mnie lepsza. Obie były bardzo fajne i nie mam problemu, żeby którąkolwiek z nich powtórzyć. W tym roku akurat postanowiłem po prostu jeść tradycyjne potrawy, też z tego względu, że nie będę miał opcji przyjechania do domu rodzinnego nieco wcześniej, aby właśnie pomóc i przygotować dla siebie ketogeniczne potrawy. Natomiast gdybym taką opcję miał, to całkiem możliwe, że postanowiłbym spędzić e, tą Wigilię z keto potrawami. Mam takie wrażenie, że bardzo duża ilość osób, która zaczyna stosować dietę ketogeniczną, zaczyna też traktować ją trochę religijnie. To znaczy, że jest tylko ta jedna dieta ketogeniczna, jest tylko jeden stan ketozy i każde wyjście z tego stanu ketozy, każde wyrzucenie się z niego oznacza wieczne potępienie i koniec naszej przygody z ketozą, koniec jakichkolwiek sukcesów. No tak jakbyśmy na wieczność już mieli zostać potępieni i nie mogli zrobić kolejnej próby, czy do tego stanu ketozy wrócić. Ja poniekąd to rozumiem, ponieważ sam na początku stosowania swojej diety ketogenicznej poniekąd się tym zachłysnąłem i myślałem, że jest to jedna, jedyna opcja, aby całe życie już zostać na diecie ketogenicznej. No z biegiem czasu nieco mi się ta perspektywa zmieniła i na przykład dziś ważniejsze jest dla mnie to, żeby wraz z rodziną spędzić tradycyjnie święta, żeby jak to pewnie cała rodzina mówi, nie wydziwiać i spędzić to normalnie, tak? Ten, ten jeden dzień w roku zachować się zupełnie normalnie i nie przejmować się niczym. Natomiast nie ma nic złego w tym, że jeśli na przykład jesteście w trakcie redukcji, która trwa od powiedzmy dwóch miesięcy i udało Wam się zrzucić kilka, kilkanaście kilogramów, brakuje Wam do wymarzonej sylwetki naprawdę już niewiele, to faktycznie w takiej sytuacji prawdopodobnie złym pomysłem będzie najedzenie się na święta, objedzenie się węglowodanami, bo może to zastopować na jakiś czas redukcję. Do tego jak organizm jest bardzo wygłodniały, to znaczy gdzieś tam był ten duży deficyt przez około dwa miesiące, no to może nagle okazać się, że faktycznie przez ten jeden dzień, kiedy spożyjecie bardzo dużo kalorii, czyli popuszczą Wam hamulce, nie zjecie rozsądnie, zjecie po naprawdę pełnym talerzu każdej potrawy, dorzucicie jeszcze jakieś ciasta, no to na, naprawdę w taki jeden dzień można niestety w sytuacji, kiedy Wasz organizm jest już nieco wygłodzony redukcją, przybrać kilka kilogramów, nie tylko z wody, ale też z tkanki tłuszczowej. Dlatego wszystko zależy od tego, na jakim etapie jesteście. Jeśli macie swój konkretny cel, taki jak właśnie redukcja, taki jak ogarnianie zdrowia, czyli macie poważne problemy zdrowotne, zaburzenia gospodarki cukrowej, może jakaś sytuacja nowotworowa, tak jak mówiłem wcześniej, problemy z epilepsją, tak? Jesteście w trakcie leczenia zespołu policystycznych jajników, no to faktycznie być może w tej sytuacji nie warto ryzykować. Jeśli widzicie już od jakiegoś czasu postępy na diecie ketogenicznej, boicie się tego, jak zareagujecie na nagle duże ilości węglowodanów e, lub jakiekolwiek ilości węglowodanów, to faktycznie prawdopodobnie powinniście przystosować sobie tą kolację wigilijną pod siebie. To znaczy, dzisiaj tak naprawdę możemy znaleźć przepisy na wszystkie tradycyjne potrawy. Nie tylko mówię o tych świątecznych, ale w ogóle na jakiekolwiek potrawy, czy to pizza, czy hamburger, czy jakiekolwiek inne jedzenie, naleśniki w wersji po prostu keto. Internet od tego płonie, można znaleźć wszystkie opcje. Ja na przykład jak zrobiłem sobie dwa lata temu karpia w mące kokosowej obtaczanego, smażonego na oleju kokosowym, to szczerze powiedziawszy był on dla mnie smaczniejszy niż karp ten standardowy, ten klasyczny, smażony w, w zwykłej panierce. I później, rok później, kiedy już postanowiłem, że spędzę święta normalnie, to i tak sobie takiego karpia zrobiłem, bo po prostu był dla mnie smaczniejszy. No i tak samo praktycznie każdą tradycyjną potrawę jesteście w stanie zrobić sobie w wersji keto, czy to pierogi, czy jakieś inne potrawy. Potrzeba tutaj niestety nieco więcej zaangażowania, nieco więcej czasu, szczególnie jeśli no, przygotowujecie na przykład wy klasyczną wigilię dla całej rodziny, jeszcze musicie zrobić dodatkowe posiłki dla siebie, no wtedy to jest ogrom pracy. Natomiast jestem pewny, że na przykład gdybyście całego karpia zasmażyli w mące kokosowej, to nikt by tego praktycznie nie zauważył. I można taką podmiankę zrobić z wieloma innymi potrawami. Na przykład ostatnio mój podopieczny opowiadał mi, że e, bardzo często zanim wszedł na keto, e, robił klasycznie jeden dzień w tygodniu pizzę. Ostatnio postanowił właśnie w związku z tym, że jest na keto, zrobić dla całej rodziny pizzę na spodzie takim ketogenicznym z sera.
I żona nawet nie poznała za bardzo, że jest to pizza inna. Znaczy poznała, że jest to inne ciasto, ale właściwie myślała, że to jakieś inne przyprawy czy coś w tym stylu, więc gdyby jej nie powiedział, że to pizza ketogeniczna, prawdopodobnie nawet by o tym nie wiedziała. I tak bardzo często jest. To znaczy też mieliśmy taką sytuację z Natalią, moją dziewczyną, kiedy zrobiliśmy świetny keto sernik i praktycznie kiedy już osoby zjadły ten sernik, na, na, nasi goście, i dowiedzieli się, że to był sernik bez cukru, bez pszenicy, to wręcz byli po prostu w szoku, że to był klasyczny, normalny sernik, smakował nawet lepiej niż taki zwykły, a był po prostu ketogeniczny. I tak często właśnie jest z tymi potrawami, więc nawet kiedy to Wy przygotowujecie świąteczne jedzenie dla całej rodziny, to prawdopodobnie jak kilka z tych potraw zrobicie w nieco innym składzie niż zawsze, to niewiele osób się na tym pozna. Natomiast no, co grozi nam, jeśli postanowimy sobie, że w tym roku jemy klasycznie, jemy tradycyjne potrawy wigilijne? Wiele zależy od tego, na jakim etapie jesteście, w jakim stanie jest wasz organizm. To znaczy, tak jak mówiłem wcześniej, osoba, która jest na przykład od kilku miesięcy na redukcji, na dużym deficycie kalorycznym, jeśli nagle rzuci się na duże ilości węglowodanów, to zdecydowanie może przybrać tkanki tłuszczowej e, i ogólnie popsuć się jej samopoczucie i sylwetka, nawet w ten jeden dzień, przy dużej ilości jedzenia. Ważne, abyście pamiętali, że w trakcie stosowania ketozy przez dłuższy czas zapadamy w tak zwaną insulinoporność fizjologiczną. Jest to stan zdrowy, stan pożądany, kiedy jesteśmy w stanie ketozy, natomiast oznacza on też, że duże ilości glukozy nie będą dla nas działać korzystnie tu i teraz. To znaczy, jeśli chcemy na przykład na wakacjach jeść duże ilości węglowodanów, bo jedziemy do jakiegoś kraju, w którym właśnie taka kuchnia jest tradycyjna, to ja zawsze proponuję moim podopiecznym, żebyśmy przed takim wyjazdem zastosowali około dziesięć dni do dwóch tygodni wychodzenia z ketozy. Tak jak musimy się zaadaptować do stanu ketozy, żeby zacząć korzystać z kwasów tłuszczowych, tak samo później warto zaadaptować się do stanu węglozy, żeby zacząć korzystać z powrotem sprawnie z glukozy. I dzięki takiemu stopniowemu zwiększaniu węglowodanów, powiedzmy o dwadzieścia gramów co dwa dni, jesteśmy w stanie wyjść z tej fizjologicznej insulinoporności i korzystać z glukozy tak dobrze jak nigdy wcześniej. Ważne jednak, abyście wiedzieli, że tyczy się to raczej większych ilości węglowodanów, to znaczy kiedy mamy jakieś naprawdę duże plany odnośnie jedzenia. Do takich rzeczy warto się przygotować. Natomiast jeśli chcecie spędzić Wigilię jedząc tradycyjne potrawy, natomiast robiąc to w rozsądnych ilościach, nie jedząc cukru, nie jedząc, prawda, ciast i tym podobnych rzeczy, tylko trochę tradycyjnych potraw z ograniczeniem węglowodanów do rozsądnych ilości, to nie musicie robić takiego przygotowania i prawdopodobnie nic się u Was nie stanie. Jeśli coś przybierzecie, to przybierzecie prawdopodobnie wodę, bo należy pamiętać, że w naszym organizmie jest dość dużo glikogenu. Ten glikogen wiąże wodę. U osób, które jedzą dużo węglowodanów, tego glikogenu jest nagromadzone nieco więcej niż u osób w stanie ketozy. W związku z tym, kiedy nagle najecie się węglowodanów, złapiecie trochę więcej glikogenu, złapiecie trochę więcej wody, więc kolejnego dnia ten wzrost wagi może faktycznie być, ale będzie to przede wszystkim glikogen i woda, dlatego szczególnie drogie panie, nie należy się tym przesadnie przejmować. A co z tym opłatkiem? Dzielić się nim czy nie? Wyrzuci nas z ketozy? Nie będzie problemem?
Powiem Wam szczerze, że przed pierwszą Wigilią na keto sam zadawałem sobie takie pytanie i wtedy wręcz, co jest dla mnie dzisiaj trochę śmieszne, unikałem dzielenia się tym opłatkiem. Natomiast nieco ta perspektywa moja się zmieniła. Wychodzę z założenia, że to nie ja jestem dla diety ketogenicznej, tylko te, ta ketoza jest moim stylem życia i to ona ma się do mnie dostosować. W związku z tym ja jak najbardziej dzielę się tym opłatkiem na święta, nie mam z tym żadnego problemu. Nawet jeśli taka ilość wyrzuci mnie z ketozy, to wrócę do niej za dwa dni, wrócę do niej za trzy dni czy za tydzień. Nie ma dla mnie problemu, liczy się dla mnie ta perspektywa długoterminowa. Czym jest jeden dzień jedzenia nieketogenicznego, przy tym, że przez całą resztę roku dbam bardzo mocno o moje zdrowie. Wychodzę z takiego założenia, że ja i tak dla mojego zdrowia robię tak dużo, jeśli chodzi o morsowanie, biohacking, czyli higienę światła, czerwone żarówki w całym domu, posty, że naprawdę i większość z Was też tak robi. Wiem o tym, że większość z Was też tak bardzo dba o swoje zdrowie. Więc postawcie, zestawcie to z perspektywą osób, które cały czas jedzą bardzo, bardzo źle i czy naprawdę to jest aż taki problem, czy warto rezygnować z jakichś tradycji, które być może są dla Was bardzo ważne, tylko dlatego, żeby pozostać keto, dla samego faktu pozostania keto. I teraz też nie chcę źle oceniać tych osób, które mają takie poczucie, że one chcą, bo to jest też okej. Takie poczucie przynależności, poczucie tego celu, które trzyma nas w ryzach, jest jak najbardziej w porządku. Jeśli jesteś osobą, która chce się trzymać keto na święta, która chce się trzymać keto przez cały rok, bo czuje, że to jej daje poczucie sensu, że to ją trzyma w całości, to też jest okej, nie mam z tym problemu. To, co mówiłem wcześniej, jest bardziej do osób, które właśnie chciałyby trochę tradycyjnie pojeść, czują się niedobrze z tym, że będą musiały sobie wszystkiego odmawiać, a jednak boją się tego ze względu na to, że no tak naprawdę nie wiem co, że, że stan ketozy zostanie utracony bezpowrotnie. Większość moich podopiecznych ma zgodę na święta, na to, żeby e, zjeść tradycyjne potrawy. Tak jak mówiłem wcześniej, przykaz jest tylko taki, żeby się nie przejadać, żeby nie zacząć futrować nagle ciast, bo to może faktycznie przeszkodzić. Ale u osób, które są od dawna na deficycie kalorycznym, a wiele osób na keto tak właśnie robi, to wręcz takie zjedzenie trochę więcej może być bardzo dobrym rozwiązaniem, bo może pobudzić nasz metabolizm do pracy, podbić hormony sytości i pozwolić nam lepiej działać. Podsumowując więc ten materiał, decyzja oczywiście należy tylko i wyłącznie do Ciebie. Proponuję jednak, abyś nie robił, nie robiła sobie zbyt dużych wyrzutów, jeśli postanowisz po prostu skorzystać z tej okazji wspaniałej, jaką, jakie są święta Bożego Narodzenia. Jeśli postanowisz wraz z całą rodziną świętować to w ten sposób, że spróbujesz tradycyjnych potraw i wypadniesz ze stanu ketozy. No i co się stanie? No nic się nie stanie. Masz kolejne trzysta sześćdziesiąt cztery dni na to, aby wziąć się do pracy i zrealizować swoje cele i marzenia. Naprawdę taki jeden dzień, szczególnie wyjątkowy dzień, jakby na to nie patrzeć, jest w mojej prywatnej perspektywie wart tego, żeby zrobić to zgodnie z tradycją. Jeśli Twoja perspektywa jest inna, to zupełnie w porządku. Tak jak mówiłem wcześniej, możesz przygotować sobie świetne potrawy, e, które będą w pełni ketogeniczne i również przeżyjesz te święta w pełni tak, jakbyś tego oczekiwał. Także podejmij decyzję zgodną z Twoim sumieniem, zgodną z tym, na jakim etapie czujesz, że jest Twój organizm i zgodną z tym, czego potrzebujesz.
Zbyt często widzę, że ta dieta ketogeniczna zamiast służyć w taki sposób, aby uzdrawiać naszą psychikę, bo właśnie wiele osób wręcz się z zaburzeń jakichś odżywiania wyciąga dzięki tej diecie ketogenicznej, bo przestaje mieć obsesyjne myśli o słodyczach, przestaje co dwie godziny myśleć o jedzeniu, przestaje mieć potrzebę, żeby coś tam dojeść, żeby najadać się wieczorem, nie napada na lodówkę wieczorem, tak? Więc w wielu tych aspektach ta dieta ketogeniczna ma wspaniałe działanie takie pod kątem relacji z jedzeniem, ale też niestety czasami spotykam się z tą sytuacją, że jest to w drugą stronę, czyli popadamy w jakieś fobie cukrowe, popadamy w taką obsesję, że boimy się połamać, nie to, że nie chcemy, tylko boimy się połamać płatki, opłatkiem z rodziną w trakcie świąt. Przed tym przestrzegam, zróbcie te święta tak, żebyście byli szczęśliwi, żebyście wspominali je wspaniale i żeby to nie był dla Was jakikolwiek ciężar w kolejnych dniach. Z tego miejsca życzę Wam, żeby taka decyzja udała Wam się, żeby taką decyzję udało Wam się podjąć bez większych problemów, żeby to była decyzja, która wpłynie na Was jak najlepiej. No i życzę Wam też z tego miejsca wszystkiego co najlepsze w nadchodzących świętach. A dziś już dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dziękuję, że byliście ze mną przez ten cały rok dwa tysiące dwudziesty i w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym działamy prężnie dalej, informując świat o tym, jak zmienić swoje życie, aby być zdrowszym, sprawniejszym i szczęśliwszym. Jeśli ten film Ci pomógł, to zostaw proszę łapkę w górę i komentarz. Ja chętnie usłyszę w komentarzu, przeczytam w komentarzu o tym, jakie są Wasze decyzje odnośnie właśnie tego, co zrobicie na święta. Czy planujecie jeść ketogenicznie, czy planujecie przygotować własne potrawy, czy może w ogóle nie obchodzicie świąt, a może tak jak ja planujecie zjeść tradycyjnie, ale z dużym umiarem. Jestem niezwykle ciekaw, także zostaw mi koniecznie komentarz, zostaw też subskrypcję kanału, bo dzięki temu będziesz na bieżąco dostawał informacje o wszystkich nowych materiałach, które tutaj się pojawiają, a myślę, że warto. Dziękuję bardzo za uwagę. Dzisiaj to już koniec. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia niedługo. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Cześć!